Siemka, ja jestem Verrus, a to jest już siódmy odcinek Let's Play Gothic. Yy, dobra, pomiędzy odcinkami znowu nic nie robiłem, ponieważ no, co mogłem zrobić. Yy, teraz postaram się dojść do yy, obozu na bagnie i oddać te, te całe, kurde, jaja, które zdobyłem w poprzedni, w poprzednim odcinku. <clears throat> Oraz y, prawdopodobnie jeszcze będę musiał y, iść po jakąś książkę i bić się z goblinami i tak dalej. Ja myślę, że gobliny są słabszymi przeciwnikami niż pełzacze, nie jestem pewien, ale, ale myślę, że tak jest. Tak więc to nie będzie chyba trudne. Jest level dziesiąty. Powinni mnie już przyjąć do najemników. Tak więc wszystko jest fajnie. Z pełzaczami poszło łatwo. Yy, wprawdzie nie nagrała się część, ale wybaczcie. Goście od energetyki naprawdę nie wiem, co zrobili. Jakim to trzeba być pół mózgiem, żeby wyłączyć prąd w środku dnia. No, podświetlę to. Co jest? O czemu niczego nie podświetla? No co jest? Dobra, zapiszę. I, i krótkie cięcie, zaraz będę. Dobra, jestem. Wszystko ładnie podświetla. Nara, póki co. Jeśli coś się spsuje, to będzie nieprzyjemnie. Hmm. Tak więc jak mówiłem, teraz y, skoczę sobie jeszcze do nowego obozu. Sprawdzić, czy już mogę, mogą mnie przyjąć na najemnika. Jeśli tak, to będzie bardzo fajnie. Jeśli nie, to, to nie. Cóż poradzę. No i to by było na tyle z tego, co chciałem zapowiedzieć. Teraz skupmy się na grze i na czasie teraźniejszym.
Hmm. O, ten Drake, co tu stoi, to ma fajny, fajną głowę. Fajne włosy. Że tak powiem. Nasz Bezio ma takie... takie śmieszne trochę. A ten to ma takie białe. Co to za zbroja była w ogóle, co ten koleś miał na sobie na tym obrazku ładowania? Bo nie jestem pewien. Górna droga.
Cześć, zabieramy codziennie.
Nie ma o czym z nim gadać. W sumie tam jest taka wielka kopalnia rudy, a tutaj w ogóle żadnej straży nie ma. Dziwne. No jazda, jazda. Dobra. Yy, jak się okazało, w sumie to chyba nic jakiegoś wielkiego, ale yy, po nowym rozdziale porespuje się niektóre potwory. Tak więc yy, jest co bić. No i jest fajnie, bo nie jest tak już pusto. Także w sumie dobre rozwiązanie, ale jednak wszystkie się nie porespiły. I to, to jest trochę też nie, niefajne. Ale wszystkiego nie można mieć. Tu gdzieś jest lewus. Tak więc... Że jestem trochę mocniejszy, to może mu przywalę. Chodź tu. Witaj.
Od tej pory możesz sam. Czyżby? Chyba muszę ci przy... Zobaczymy, facet ma już dość.
No i to nie było nic trudnego. Liczyłem na coś bardziej epickiego. Żądło krwiopijcy.
O. Oj, zawiodłem się.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
Tak, tak. Gadaj zdrów.
Puściłeś mi niezłe baty, stary. To była...
Przyjacielu. Ten łuk, co miał Lewus? Nie jest jakiś lepszy? A nie. Długi łuk. Zresztą chyba y, łuku nie będę szkolił, tylko kuszę od razu zrobię, bo kusza jest dużo, dużo mocniejsza. Jeśli się nie mylę, to
Hej, słyszałem, że nieźle Lee pewnie zgodzi się przyjąć.
y,
Uważaj na siebie.
y, podstawowym atrybutem kuszy jest y, siła, a nie zręczność, ale nie jestem pewien co do tego. Tak na pewno było w Gothicu trzecim, a nie, nie jestem pewien co do tego Gothica. Ale to się wszystko okaże. No to udajmy się do Lee, skoro nas chce przyjąć. A, jeszcze tutaj tą chatę mogę sobie zająć. Gdzie tu się wszyscy podzieli? Dobra, zapiszemy. No kurde, podświetl go. Krzykacz. Wstawaj.
Witam. Co słychać?
<laughs> Nie, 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 nie śpi. Wyjazd mi z tej chaty. To jest moje, mój dom, który widzę od lat. Mój dom, w którym kocham nieraz masz. Hmm, wybaczcie mi, ale jakoś tak mi się y, nasunęło na, na, u, na usta, na język piosenka Fila. Nie żebym coś, że jestem jakimś fanem Fila. Po prostu ja znam taką piosenkę. Co wy wszyscy się uparli na to siedzenie?
Chciałbym zostać. Dam ci szansę. Chcę zostać. Mądra decyzja. Powiedz. Dlaczego? Dlaczego dołączyłeś?
Ojej. To jakiś test?
Od początku myślałem i dzięki nam wkrótce ją odzyska.
Ale beznadziejna zbroja. To jest zbroja najemnika? Ehe. Ja nie chcę takiego badziewia. Ja chcę zbroję, a nie jakiś kurczę. Ciul wie co. Jeszcze ręka mi się przebija przez kawałek pancerza. Wszyscy poszli spać. To ja też pójdę. Chociaż już dzień wstaje. Ale... Ale pójdę spać. Zawsze to napełnię sobie życie. I tak dalej.
Hej ty! Spadaj! No już! Won!
Co mi to? Sam mi spadaj.
Hej ty! Spadaj! Masz szczęście, już miałem wyklepać ci puszkę.
Propozycja, agresywny.
Ciągle szukasz
Jest.
Zejdźmy sobie. Porozmawiamy.
Myślisz, że jesteś taki kozak, czy coś? Niedoczekanie, kolego.
Możesz mnie przepuścić?
Witaj!
Krzykacz przed. Świetnie. Przed chwilą Torlok powiedział, że zamierza pokazać. Do zobaczenia.
No i dobrze. No. Chciałem pogadać z wilkiem.
Witaj.
E, gdzie jest wilku? Tu jest wilku.
Zajmujesz się. Skupuję skóry i futra od myśliwych.
Kurczę, od kogo mógłbym kupić y, lepszą zbroję? A chociaż jeszcze mu coś sprzedam.
Zajmujesz się. Skupuję.
Mam sporo rudy. Tylko dzbanki, po co mi? Też. Chyba nie jest to potrzebne. Brzytwa. To mi na pewno nie jest potrzebne. A mam tego sporo. Talerz też. Młotek się może przydać. Monetka nic nie jest warta. List do magów ognia, to nie. Piwo sprzedam. To mi nic nie daje.
Amulet płomieni. To zostawię. Ta zbroja szkodnika to też zostawię. Myślę, że to mi nie jest potrzebne. To też. To też. Łuki sobie zostawię. Strzały też. Ściany kawaleryjskie. Hmm. No, stalowy język też. Hmm. O, uf, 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 jak, jak ja tu przedobrzyłem trochę. No dobra, pozbyłem się zbędnych pierdół. Teraz... No kurczę, od kogo mogę kupić jakąś zbroję? Jeśli wiecie, to piszcie w komentarzach, jeśli nie znajdę do końca tego odcinka.
Witaj.
Hmm, kim jesteś?
Kim jesteś? Nazywam się. Brałem udział w buncie załogi. To chyba nie był najlepszy pomysł. I w ten sposób wylądowałem.
Oj, się niewiele dowiedziałem.
Witaj.
Ojej!
Przydałoby. Najpierw musisz sobie na nią zasłużyć.
Oj, trochę kosztuje ta zbroja. Ale... Broń dwuręczna, ile? Boże. A swoją drogą Orik nie, je, nie jest w Gothicu dwójce w zamku Paladynów?
Mogę.
Nie możesz. Jeszcze spróbuję złożyć Laresowi meldunek o tym, co się dzieje w obozie na bagnie. I myślę, że z tym skończymy, na tym skończymy ten odcinek. Ponieważ nie, jednak te odcinki trzydziestominutowe trochę są uciążliwe w renderowaniu, bo to trwa ponad trzy godziny u mnie. I,
To nie było.
no i trochę jest to męczące jak dla mnie.
Chcę się nauczyć.
Ej.
Chcę się nauczyć.
Fuck. Jezus.
Dobra. Ta zbroja najemnika, co mam na sobie, to ona jest lepsza od tej zbroi szkodnika? Lepsza niby. Ale jakbym tak sprzedał, czy nie byłoby mnie stać jeszcze na tą najemniczą? Hm. Mam pewien pomysł. Cross.
Witaj. Jestem po raz pierwszy w rzece Sary Mar, ale bez specjalnego masz. Oto list i
O. Fajnie.
Poszukuję.
Mogę, yy, mogę iść do starego obozu i przekazać wiadomość. Czyli jestem zadowolony z tego powodu. Ale ta zbroja ciężka najemnika jednak w Gothicu drugim lepiej wygląda. Nie wiem, a, a lekka to nie jest jakieś takie nie wiadomo co, tylko zbroja porządna. Jeszcze spróbuję opitolić tą skrzynię. Co tam jest? Być może mi się uda. Co tu raz? Tu jest tajemna, tajemnicza skrzynia. Cokolwiek mógł o niej nie wiedzieć, ale jak wiedzieliście, ja się chwilę z nią pobawię. No i dałem ciała. Nie ma żadnej skrzyni. <laughs> Naprawdę debil ze mnie. Wybaczcie moją głupotę. Kto to? Najemnik. Fajnie, ładnie to wygląda ten kopiec z rudy.
Dobra. To ja może stanę tak gdzieś tutaj, żeby ładnie to zakończyć. I tak. To był koniec. Tak więc zapraszam Was do komentowania, subskrypcji, jeśli się podobało, daj łapkę w górę. Jeśli nie, to napisz, co jest źle. O, wszystkie, ja czytam komentarze i wszystko biorę pod uwagę, tak więc na razie.